Siemano moi drodzy, jak wam tydzień mija? Jak mija niedziela? Co zrobiliście w ciągu tego tygodnia? Jak się rozwijacie? Z czym się borykacie? Dajcie znać w komentarzach. W dzisiejszym odcinku chcę poruszyć temat motywacji i dlaczego uważam, że jest znacznie przereklamowana i to nie na poszukiwaniu motywacji, na sprawdzaniu poziomu swojej motywacji powinniśmy się skupiać, a bardziej na poziomie naszego zaangażowania. Często się zdarza, że słyszę, jak ktoś rozmawia albo pyta się mnie, jak się zmotywować do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu, do tego, żeby schudnąć, do tego, żeby rozpocząć jakąś aktywność fizyczną, do tego, żeby trenować, żeby rzucić palenie albo jakiekolwiek inne zmiany, tak? No jak się motywować, jak szukać tą energię do zrobienia czegoś, tą siłę, która nagle do nas spłynie i nagle będziemy mieć tą moc, żeby w końcu ruszyć do przodu i coś zrobić. Osobiście uważam, że to nie jest kwestia motywacji, tylko to jest kwestia naszego zaangażowania w to, co chcemy zrobić, w to, co chcemy osiągnąć, w to, co chcemy zdobyć, albo z czegoś zrezygnować, z jakiegoś szkodliwego działania, nałogu czy czegokolwiek. No albo żeby właśnie schudnąć, poprawić naszą sylwetkę. To nie chodzi o motywację. Czy musisz się motywować, żeby rano wstać, umyć zęby i wieczorem przed pójściem spać? Czy motywujemy się, potrzebujemy do tego motywacji, w jakiś sposób się nastrajamy, czekamy na ten moment? No chyba nie. Albo żeby wziąć prysznic. Czy zastanawiasz się nad tym, żeby wziąć prysznic? Czy myślisz o tym, czy muszę się wykąpać? Albo czy powinienem się kąpać? Albo co zrobić, żeby się wykąpać? No nie, raczej do tych czynności nie potrzebujemy motywacji. No, żeby jeszcze bardziej to zobrazować, czym różni się motywacja a poziom zaangażowania, przedstawię to na podstawie takiej sytuacji. Wyobraźcie sobie, że znajdujecie się w płonącym budynku. Ściany płoną, sufit się wali, ogień dookoła. I czy w tym momencie zastanawiacie się, o kurde, czy to już jest ta chwila, że powinienem zwiewać? Czy bierzecie telefon, sprawdzacie, co się dzieje na social mediach u waszych znajomych, na Instagramie, na Facebooku? Czy zastanawiacie się, która droga jest najlepsza? Czy wpisujecie, szukacie, no, żeby uciec z pożaru, to najpierw trzeba, nie wiem, uciec schodami, czy lepiej może uciec windą, czy po prostu podejmujecie najszybsze działanie tu i teraz. Podejmujecie pierwsze, najlepsze, najlepszą drogę, która jest w waszym pobliżu. Po prostu bierzecie nogi za pas i stamtąd zwiewacie.
Bo poziom zaangażowania wtedy jest większy. Kurewsko wam zależy na tym, żeby uciec z płonącego budynku. Nie zastanawiacie się, czy chcecie tam zostać, czy ogień się zbliży, czy poczekać, aż będzie bliżej. Nie, po prostu zwiewacie, bo wam na tym zależy, na tym, żeby uratować wasz tyłek. Więc dlaczego nie można tak podchodzić do, do spraw w innych płaszczyznach swojego życia? W dbaniu o swoją sylwetkę, w zwracaniu uwagi na tym, co spożywamy, jak się odżywiamy. Czy motywujemy się wtedy, czy potrzebujemy się motywować? Nie, powinni, powinniśmy się bardziej zaangażować w to, jak funkcjonujemy, jak wyglądamy, jak się czujemy, jaka jest nasza sprawność, bo nasze ciało jest narzędzie, które jest naszym narzędziem, które będzie nam służyć do końca życia. Jeśli chcesz coś zdobyć, osiągnąć, no jak, w jaki sposób chcesz to osiągnąć, jeśli narzędzie, którego używasz, się do niczego nie nadaje, jest zepsute, jest wypaczone, tak? Trzeba o siebie dbać i poziom zaangażowania na tym powinno nam zależeć niż na poziomie motywacji. Innym przykładem z, mo- z, z mojego doświadczenia, co ostatnio zrobiłem, realizuję taki projekt Korona Ultramaratonów Polski. Jest dziesięć biegów, które trzeba ukończyć, żeby mieć to wyróżnienie, żeby mieć medal, żeby trafić do czasopisma dla biegaczy. No i można to robić, nie ma limitu czasu, można powiedzmy robić jeden bieg na rok, no ale można tak jak ja postawić sobie cel, że jak najszybciej to się da, mniej więcej w ciągu dwóch lat da się takie wyzwanie ukończyć. No i są takie biegi, w których trzeba zostać wylosowanym, tak? Zapisujemy się na listę, organizator spośród liczby osób zapisanych losuje listę uczestników, którzy opłacają i biorą udział w biegu. No ale tak się złożyło, że przegapiłem moment zapisywania się, przegapiłem moment losowania, no i mógłbym to wziąć na klatę, ok, w tym roku się nie udało, spróbuję za rok, no albo mogłem zrobić zupełnie inaczej, wykazać się większym poziomem zaangażowania w to, co chcę zrobić, w to, co chcę zrealizować, wziąć telefon, wyszukać numer do organizatora, zadzwonić, porozmawiać z osobą po drugiej stronie, z żywą osobą, przedstawić sytuację, powiedzieć, jak mi zależy, jak trzeba to przekupić, przepłacić, nadpłacić, cokolwiek, tak, zrób cokolwiek. A prawda jest taka, że wystarczy porozmawiać. W największej ilości przypadków zwykła rozmowa z inną osobą w zupełności wystarcza. Zostałem zapisany, biorę udział i w ten sposób wykazałem się większym poziomem zaangażowania, bo mi na tym po prostu zależy. Zależy mi na tym, jak wyglądam, jak się czuję, jaka jest moja sprawność, bo cele, wyzwania, jakie sobie stawiam przed sobą, są ogromne i wiem, że muszę o siebie dbać, żeby je zrealizować.
Więc tak to wygląda z mojej strony. Zamiast szukać motywacji, tej siły z zewnątrz, zastanów się, jaka jest siła w środku, żeby móc zrealizować to, co na zewnątrz. To tyle ode mnie na dzisiaj. Szczera gadka, trzymajcie się, hej!